Wyższe limity budżetowe i ustalanie składów na przyszły sezon. Między innymi o tym dzisiaj. Partnerem kanału jest sieć torów kartingowych E jeden GoKart. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta kropka P L. Od kilku dni zastanawiamy się, czy Max Verstappen jest w stanie dogonić kierowców McLarena w klasyfikacji generalnej kierowców. No bo mm, traci do nich sześćdziesiąt dziewięć i czterdzieści cztery punkty, to teoretycznie dużo. Ale biorąc pod uwagę rozpęd, jakiego nabrał Red Bull, można mieć nadzieję na walkę trzech kierowców o Mistrzostwo Świata, a nie tylko dwóch. Zobaczymy, jak to się rozwiąże. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na zdanie ekspertów dotyczące właśnie formy Red Bulla. Bo podobno Red Bull wreszcie odblokował pełny potencjał swojego samochodu. Wreszcie udało im się dojść do porozumienia z tym autem, które było momentami nieprzewidywalne, które nie dawało kierowcom pewności siebie, które w jednych rundach było naprawdę bardzo słabym samochodem, być może najsłabszym w stawce, a w innych dominowało. No i tutaj odpowiedzi eksperci szukają w poprawkach przywiezionych przez Red Bulla na Grand Prix Włoch. Na Monce ekipa przywiozła między innymi nową podłogę i ta nowa podłoga miała być game changerem, chociaż sama w sobie nie ma ogromnych zmian, to jednak udało się ją tak dostosować, że to wszystko teraz ze sobą pięknie współgra i auto stało się przewidywalne. No i widzimy, co działo się na Monzy, jeżeli chodzi o formę Maxa Verstappena. Widzieliśmy, co było w Azerbejdżanie. Dwa mocne, przekonujące zwycięstwa, ale Max Verstappen potrafi coś takiego zrobić. Warto spojrzeć na tego drugiego kierowcę Red Bulla, na Yukiego Tsunodę. I oto w, na Monzy potrafi zakwalifikować się na miejscu dziewiątym. W wyścigu nie udało się dowieść punktów, ale potem w Azerbejdżanie mamy szóste miejsce w kwalifikacjach i to tę samą pozycję w wyścigu, co oznacza, że to auto chyba rzeczywiście jest łatwiejsze w prowadzeniu, a tym samym jest po prostu szybsze, bo da się je bardziej kontrolować i wyciskać z niego limit, mając większą pewność siebie. I to może być bardzo ciekawa kwestia, oczywiście na niektórych torach. Mówi się, że głównie to, to auto uda-, udało się ustabilizować w takich wolnych i średnich zakrętach, ale przy pakiecie tym z niższym dociskiem. Trzeba będzie jeszcze zobaczyć, jak pakiet z wyższym dociskiem będzie sobie radził właśnie z tą nową podłogą, ale sam Andrea Stella przyznaje, że Red Bull jest w stanie jeździć niżej, niżej zawieszonym samochodem, a to oczywiście oznacza lepsze osiągi i to daje większą pewność siebie kierowcom, ten, to działanie efektu przypowierzchniowego jest większe. I to wszystko składa się w dość pozytywny obraz według mnie, chociaż niektórzy mieli dość dominacji Mer-, McLaren, <laughs> przepraszam, dominacji Verstappena, teraz McLarena, no to jednak jakby się Max Verstappen jeszcze włączył do tej chaotycznej i czasami nieposkładanej, dziwnej walki kierowców McLarena, no jak dla mnie, bardzo proszę. Zostało kilka rund do końca sezonu, będzie trudno to Maxowi odrabiać, ale no jest to możliwe i jeżeli kierowcy McLarena nadal będą sobie zabierać punkty, nadal będą walczyć w taki dziwny sposób, to jest możliwe, że Max Verstappen, y, gdzieś tam w ostatniej rundzie sezonu będzie im deptał po piętach. A to scenariusz, którego oczywiście wszyscy chcemy. Póki co mamy dwutygodniową przerwę w Formule jeden. Max Verstappen oczywiście wykorzysta ją na jeżdżenie. Nie będzie sesji dla Vogue'a, nie będzie jakichś innych mm, dziwnych, nie wiem, e, w-, mm, zajęć z psami i tak dalej, tylko po prostu Max Verstappen wsiada za kółko i wsiada za kółko oczywiście na Nürburgring Nordschleife. Tam zdobył, e, dwa tygodnie temu tę najwyższą licencję uprawniającą do wy-, wyścigów N L S i tam sobie wystartuje już w aucie G T trzy w Ferrari dwa dziewięć sześć razem z Chrisem Lulhamem, jego kierowcą, kierowcą jego zespołu w wyścigach właśnie takich N L S w G T trzy. No i tam Max Verstappen no, będzie walczył o chyba najwyższe cele, tak to trzeba powiedzieć. Będziemy obserwować jego start, będziemy mm, spoglądać, co tam się na Nordschleife dzieje. Zapraszam na powrót Roberta P L, na pewno jakieś informacje o tym będą. Przejdźmy sobie do przyszłości, bo kilka ciekawych informacji dotyczących właśnie sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Po pierwsze, znacznie wzrasta limit budżetowy. Kwota obecnie wynosiła sto trzydzieści pięć milionów dolarów bazowo, plus ona była powiększana, to trzeba powiedzieć, o pewne, o k-, m, pe-, pewne procenty inflacyjne, tam pięć i osiem procent chyba było inflacyjnych. Dodatkowo niektóre rzeczy były wyłączane spośród tego limitu budżetowego, z tego limitu budżetowego, ponieważ ich cena znacznie wzrosła i tak dalej, i tak dalej. Limity budżetowe były ustalane w sezonie dwa tysiące dwudziestym na kolejne lata. Zaczęliśmy od stu czterdziestu pięciu milionów, potem sto czterdzieści, teraz sto trzydzieści pięć, plus oczywiście te jakieś dodatkowe rzeczy. No ale wiemy, y, również my sami po naszych portfelach, po tym jak idziemy do fryzjera, m, słuchajcie, mój fryzjer z trzydziestu złotych siedemdziesiąt pięć już jest obecnie. E, to jest, y, sto pięćdziesiąt procent, coś takiego. Em, e, I, em, widzimy wszędzie, że jest inflacja, że te ceny znacznie wzrosły. To nie ominęło Formuły jeden, ona nie jest w jakiejś bańce i, y, generalnie no, wraz z inflacją trzeba podwyższać płace i to się napędza, więc generalnie takie zwiększenie limitu budżetowego na pewno było potrzebne, żeby specjaliści, ci najlepsi specjaliści, którzy powinni pracować w Formule jeden, nie odchodzili na przykład do, y, przemysłu awiacyjnego, do lotnictwa. No i zdecydowano się właśnie na taki ruch, na zwiększenie limitu budżetowego ze stu trzydziestu pięciu milionów do dwustu piętnastu milionów od sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Przy czym ten limit nie będzie obowiązywał Audi. Audi ma trochę wyższy limit, ponieważ jej, ich siedziba jest w Hinwil. No i oni sobie wywalczyli dużo tych ustępstw pod, y, adresem Audi, niezbyt mi się to podoba, ale okej.
Em, wywalczyli sobie, że będą mieli wyższy limit ze względu na koszty, y, pracy, y, i płacy w Szwajcarii. Tam to jest trzydzieści do czterdzieści procent więcej niż w krajach europejskich, w Wielkiej Brytanii, dlatego trzeba to, em, e, zwiększyć. No okej, niech tak będzie, chociaż dla mnie to dziwna sprawa. Więc to zwiększenie wydaje się ogromne, bo ze stu trzydziestu pięciu milionów przechodzimy na dwieście piętnaście, ale jednak trzeba wziąć pod uwagę po pierwsze tę inflację, a po drugie, mm, e, no, też koszt transformacji technicznej, jaką przechodzi Formuła jeden, że trzeba będzie wydać znacznie więcej pieniędzy, żeby to wszystko, mm, pogodzić i żeby przygotować konkurencyjne samochody. Ale F I A zaznacza, że w sumie najważniejszą, e, rzeczą, z-, jeżeli chodzi o to zwiększenie, i tutaj największą robotę robi to, że wiele wydatków, które dotychczas były wyłączone spośród limitów budżetowych, teraz będę, będzie wchodziło w ten limit budżetowy. Nie są podane dokładnie jeszcze, które to, y, rzeczy, natomiast, y, przedstawiciele F I A mówią, dotychczas mieliśmy dwadzieścia, dwadzieścia pięć wyjątków, y, tego, co nie wchodzi do limitów budżetowych. Teraz tych wyjątków będzie tylko kilka, więc naprawdę, mm, tu się, mm, znacznie to, mm, zawęża. Ym, Wiemy, że spośród, spod limitów budżetowych były wyłączone płace kierowców i trzech najlepszych, najważniejszych osób w zespole. Były wyłączone limity, wydatki na marketing, wydatki na paliwo, wydatki na silniki. No sporo tych wyłączeń rzeczywiście było. Zobaczymy, co zostanie włączone do tych, do tych limitów budżetowych, ale w sumie dobrze, że tak się dzieje, bo to trochę zmniejsza i eliminuje taką fikcję, że niby limit budżetowy sto trzydzieści pięć, ale de facto zespoły wydają po trzysta milionów, bo są jakieś tam wyłączenia. Więc teraz pewnie nadal będzie trzysta, tylko że już część nie będzie wyłączona spośród tych limitów wyd-, wydatków i łatwiej będzie to kontrolować. Więc według mnie bardzo dobra decyzja i nie ma tu jakiejś większej kontrowersji. No po prostu ceny wzrosły, koszty wzrosły, wszystko wzrosło. No i też, y, te wyłączenia, dobrze, że będzie ich jak najmniej, bo to zawsze była taka szara strefa, gdzie zespoły mogły sobie w ramach, przecież były już takie historie z Red Bullem, że w ramach jakichś tam aktywności marketingowych, na przykład, em, jakieś regaty, em, Red Bull organizował, s-, budowali łódkę do tych regat i tam w tunelu aerodynamicznym pracowali, żeby niby tę łódkę, y, testować, a tak naprawdę testowali coś do Formuły jeden. Em, to się trochę rozmyło, rozeszło, nie było za to kary, ale no jest, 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 była tu szara strefa, którą dobrze, że będzie wyłączana. Wyłączana. E, jeszcze jeżeli chodzi o sezon dwa tysiące dwudziesty szósty, no to trwają cały czas ustalenia dotyczące kierowców. E, Red Bull przyznaje, że no my, my mamy zakontraktowanych dwóch zawodników, e, Isaaca Hadjara oraz Maxa Verstappena, a co będzie z resztą, no to zobaczymy. Em, Jeżeli chodzi o Alpine, Alpine mówi, mamy Pierre'a Gasly do dwa tysiące dwudziestego ósmego podpisanego, a teraz y, wybieramy drugiego zawodnika, no i tutaj rozważamy tylko dwa nazwiska. Fla-, Flavio Briatore mówi, że tylko Franco Colapinto oraz Paul Aron są, y, rozważani do fotela na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. Wiemy, jak radzi sobie Franco Colapinto. W Baku kolejna przygoda, mimo niezłego tempa w wyścigu, no to jednak, y, było słabo.
No i on nie zachwyca, przyznaje to sam Flavio Briatore, ale też Flavio Briatore trochę mięknie i mówi, że no tak, ale w sumie to mm, nałożyliśmy na niego wielką presję, ci kierowcy nie mają czasu jak się przygotować i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że tutaj trochę argentyńskich sponsorów podziałało i mm, trochę mięknie stosunek do Franco Colapinto. Natomiast jest jeszcze Estończyk Paul Aron, który mm, rywalizował w Formule dwa w ubiegłym roku, był trzeci, wcześniej w Formule trzy był trzeci, zaliczył trzy sesje testowe, co prawda jedną tylko z Alpine, a dwa z Sauberem, no ale on jest właśnie w gronie tych dwóch kandydatów, podobno jest bardzo szybki, a jednocześnie Flavio Briatore mówi, nie mamy teraz dobrych juniorów, nie mamy teraz takich wielkich talentów w seriach juniorskich. No spójrzcie, co kiedyś robił Schumi, co kiedyś robił Hamilton, Rosberg, Alonso. Oni w seriach juniorskich wygrywali wszystko, potem wchodzili do Formuły jeden i bam, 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 tak tutaj cytując Flavio Briatore. I ja się z tym zgadzam, bo spójrzmy sobie na Roberta Kubicę, zdominował w Renault, serię Renault, World Series by Renault w dwa tysiące piątym roku, wszedł do Formuły jeden i w trzecim wyścigu ma podium, w pierwszym wyścigu byłyby punkty i generalnie jeżeli kierowca jest naprawdę wielkiej klasy, to od razu radzi sobie świetnie, a teraz nie widzimy tego wśród juniorów, brakuje tej konsekwencji, stabilności i często są przygody, więc być może Flavio ma, ma trochę racji, mimo że pojawiły się komputery i tak dalej, świat poszedł do przodu, no to jednak ci nasi juniorzy obecnie no nie zachwycają, nawet, nawet Antonelli w Formule dwa nie radził sobie tak wybitnie, Bearman też nie. No trudno ich oceniać, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, natomiast tutaj pomiędzy tymi dwoma kierowcami zastanawia się Alpine. Raczej nie zastanawia się Mercedes, ponieważ Toto, Toto Wolff już jakiś czas temu ogłosił, nie zmieniamy składu, zostają Andrea Kimi Antonelli oraz George Russell, no ale tych oficjalek cały czas nie ma. Cały czas nie mamy potwierdzenia, że właśnie ci dwaj zawodnicy będą w Mercedesie. Ja podejrzewam, że oni chcą zrobić to razem, no bo Antonelli wielkich, wielkiego wyboru nie ma i on zostanie. Natomiast jeżeli chodzi o George'a, o George'a Russella, to podobno pojawiły się tu pewne przeszkody, jeżeli chodzi o rozmowy kontraktowe, że te rozmowy utknęły troszkę w martwym punkcie za sprawą jednej kwestii. Ta kwestia to długość kontraktu. George Russell ma do tego prawo, patrząc na to, jakie osiąga wyniki, na to, że ile sześć ma już podiów, czy siedem w tym sezonie Formuły jeden, że wygrał w Kanadzie, że jest czwarty w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata, że dowozi, że ten jest chory w ogóle w Baku, no prawie go nie ma, a jednak staje na drugim miejscu podium. Generalnie jeździł znakomity sezon George Russell i ma prawo do tego, żeby domagać się wieloletniego kontraktu z Mercedesem, który prawdopodobnie będzie mocny od przyszłego roku. Natomiast Mercedes, Toto Wolff cały czas marzy o tym Maxie Verstappenie, że od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku on może być dostępny, więc nie chce sobie Toto Wolff blokować obu miejsc. W Antonellego cały czas wierzy, więc tutaj nie będzie pewnie chciał go zmienić, ale Russella jakby tylko na roczny wepchnąć, to już jest jakiś wytrych do wciągnięcia potem na to miejsce Verstappena. Na to nie chce się zgodzić George Russell, według mnie bardzo słusznie. I tutaj George walcz z tym Toto, żeby sobie wymanewrować jakiś dobry, długi kontrakt, bo według mnie na to George zasługuje. Dajcie znać, jak według Was powinno być, czy Dobrze to to robi, że tutaj George'a próbuje tylko na rok, a zostawiać sobie miejsce na Verstappena, czy jednak George zasługuje na dłuższy kontrakt, a z tym Antonellim to bym może go jeszcze wepchnąć gdzieś do jakiegoś, nie wiem, Williamsa gdzieś, żeby się otrzaskał. Czekam na wasze opinie. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli wam się podobał ten film, za zostawienie łapek w górę. Subskrybujcie kanał, żeby nie ominęły was kolejne powiadomienia. Bardzo dziękuję wspierającym na Buycoffee, na Tipeee, Patronite i na YouTubie. I do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!